Strzeżcie się, strzeżcie! Anglicy nadciągają! Strzeżcie się, strzeżcie!
Co to?
Kto to jest?
Wszystko przepadło! Anglicy nadciągają! Uciekajcie stąd!
Kurczę, ta wiocha pełna jest popaprańców.
Lepiej spakujmy klamoty i jedźmy gdzieś indziej.
Może do Meksyku.
Chwileczkę, panowie. Na pewno ktoś nam tu robi kawały.
Właśnie, pomyślałam o tym samym. Na przykład, gdzie jest teraz wujek Nat?
Kto to wie?
Mnie nie pytaj.
Cisza.
Ten dziwny odgłos dobiega z tamtego pokoju.
O, <laughs> serwusik Fred, my właśnie, no wiecie, ten tego... <laughs> Powiedz im, co robimy, chłopcze.
Boimy się.
Ktoś inny dawno by do tego przywykł, ale mnie nocny jeździec przyprawia o dreszcze.
A więc ten sobowtór Paula Rivera często się tu zjawia?
Tak, on albo te dwa inne upiory. Och, od kilku tygodni nie zmrużyłem oka.
Gdybym ja tutaj mieszkał, wylądowałbym u czubków.
Ja też.
Jedno jest pocieszające, duchy przychodzą w nocy tylko raz.
I to wystarczy. Nie należy być zbyt zachłannym.
Racja.
Cóż, żeby uniknąć nowych niespodzianek, Kudłaty Scooby i ja będziemy stać na straży.
Dlaczego wszyscy chrapią, a my nie?
Właśnie, czemu?
Twój wujek jest zmęczony, prawda? A globtroterzy są gośćmi, dlatego...
Wiem, wiem, Fred, wypadło na nas.
Tak. Ciągnijmy słomki, kto pierwszy będzie stał na warcie. Krótsza przegrywa. Długa. Teraz ty, Scooby.
O-o.
Krótka. Długa. Trzymaj się, piesku.
Czego?
Bez nerwów, piesku. Jak zobaczysz tutaj upiora, pociągnij za ten sznurek, a ja zaraz będę przy tobie.
Baczność! Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Upiór! Upiór!
Gdzie? <laughs> Scooby, przecież to jest tylko cień gałęzi drzewa.
Serio? Wow.
No dobrze, skoro już się obudziłem, to ja stanę na straży.
Dzięki.
A ty skocz na dół i przygotuj nam relaksującą kanapeczkę.
Dobra.